Z inicjatywy młodych ludzi, którzy pragnęli wykorzystać swoją wiedzę i zapał do zrobienia czegoś dobrego dla społeczności lokalnej, piętnastego lipca tego roku powstało Łużyckie Stowarzyszenie Artystyczno-Kulturalne Żaranin. Celem statutowym jest promocja kultury, sztuki oraz dziedzin aktywności artystycznej. Zarząd stowarzyszenia tworzą Łukasz Matyjasek, prezes, Sylwia Grzegorzak, wiceprezes, Bożena Matyjasek, sekretarz, Jan Matyjasek, skarbnik oraz Marek Lasek, członek zarządu. Stowarzyszenie mieści się w Żarach przy ulicy Okrzei pięć A. Najbliższa propozycja kulturalna proponowana przez stowarzyszenie to występ zespołu Gienek Loska Band ósmego października o godzinie dwudziestej. Burmistrz miasta Żary, starosta powiatu żarskiego, Regionalne Centrum Animacji Kultury oraz Żarski Dom Kultury zapraszają do udziału w trzydziestym piątym Otwartym Wojewódzkim Konkursie Plastyki Salon Jesienny Żary dwa tysiące jedenaście. Burmistrz miasta Żary Wacław Maciuszonek oraz Izba Przemysłowo-Handlowa Cottbus zapraszają przedsiębiorców na polsko-niemieckie rozmowy kooperacyjne branży motoryzacyjnej, które odbędą się w Cottbus w dniu trzynastego października w czwartek o godzinie jedenastej. Zaproszenie jest kierowane szczególnie do przedsiębiorców z Żar i okolic, którzy zajmują się handlem i dystrybucją nowych części samochodowych oraz opon. Udział w spotkaniu jest bezpłatny. Warunkiem wzięcia udziału w spotkaniu jest przesłanie wypełnionego zgłoszenia do pobrania ze strony Urzędu Miejskiego na numer faks sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt osiem oraz sprecyzowanie oczekiwań kooperacyjnych. trzydziestego września w Urzędzie Miejskim w Żarach członkowie zespołu interdyscyplinarnego do spraw przeciwdziałania przemocy w rodzinie w Żarach przed przystąpieniem do wykonywania czynności złożyli burmistrzowi Wacławowi Maciuszonkowi oświadczenie zachowania poufności informacji i danych. W skład zespołu weszły następujące osoby: Czesława Kojtych, Sąd Rejonowy w Żarach, Arkadiusz Lis, Komenda Powiatowa Policji w Żarach, Izabela Nowińska, Poradnia Psychologiczno-Pedagogiczna w Żarach, Jolanta Grędzińska, Lubuski Ruch na Rzecz Kobiet i Rodziny Żar, Ośrodek Interwencji Kryzysowej, Elżbieta Łobacz-Bącal, Wydział Oświaty, Kultury i Kultury Fizycznej w Żarach, Danuta Nowak, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Żarach, Ewelina Nawrot, Wydział Spraw Społecznych w Żarach oraz Renata Warchoł, Miejska Komisja Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Żarach.
Wydział Gospodarki i Promocji Urzędu Miejskiego przygotował następne dwie tablice z żarskimi legendami. Pierwsza, opowiadająca historię Czarnego Rządcy, znalazła swoje miejsce niedaleko ulicy Skarbowej w pobliżu kościoła pod wezwaniem Świętego Piotra, miejsca pochówku owego rządcy. O Czerwonym Jeleniu przeczytamy idąc deptakiem, czyli ulicą Chrobrego i zatrzymując się na wysokości fontanny i pamiątkowego pomnika festiwali Woodstock w Żarach. W ten sposób powstaje trasa turystyczna, do której za kilka dni zostanie wydana mapa pod tytułem Szlakiem żarskich legend.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Turystyki w Zielonej Górze odbyła się konferencja promująca właśnie turystykę i rozdano również nagrody za, w wielu dziedzinach. Jedną z dziedzin była dziedzina, oceniono wszystkie prawie gminy województwa lubuskiego, prawie wszystkie, bo ponad siedemdziesiąt. Podzielono te gminy na gminy miejskie i miejsko-wiejskie oraz gminy wiejskie, czyli na dwie grupy. Wyłączono Zieloną Górę i Gorzów i przy takim podziale w grupie właśnie gmin miejsko, miejsk, miejskich i miejsko-wiejskich Żary uplasowały się na drugiej pozycji. Kapituła zbadała potencjały turystyczne, turystyczne poszczególnych miast, poszczególnych miejscowości, a więc tu liczyły się różne sprawy, chociażby taka najprostsza sprawa, dostępność do bankomatu, czy, czy istnienie dobrego hotelu, restauracji, informacja turystyczna. Także wiele, wiele różnych spraw było badanych. Oczywiście imprezy, a więc oferta, jaka jest na danym terenie. I Żary uplasowały się na drugiej pozycji wśród gmin miejsko-wiejskich, a przebadanych zostało czterdzieści różnego, różnych gmin z województwa lubuskiego. Okazuje się, że właśnie ta część południowa województwa lubuskiego jest bardzo atrakcyjna i, i, i bardzo ciekawa i ona uplasowała się bardzo wysoko. Przed Żarami był tylko Żagań, a <clears throat> za Żarami była miejscowość Sulęcin, no, znana z, przede wszystkim ze ścieżek rowerowych y, y, i z, z jezior otaczających y, to również bardzo ładne miasto. W drugiej kategorii wyłoniono również tak zwane perły lubuskie. No i nasza ławeczka Telemana, która została zgłoszona przez nas, uplasowała się na ósmym miejscu i taką perełkę też dostaliśmy. Cieszymy się z tego, bo postać Telemana i ta ławeczka stała się symbolem w pewnym sensie miasta. Każdy, kto przyjeżdża do Żar, to <laughs> najczęściej robi sobie zdjęcie na ławeczce w tle rynku i, i fontanny. Także Żary mają, oprócz tego, że są miastem przemysłowym, mają spory potencjał turystyczny. No i po prostu ten potencjał turystyczny trzeba w dalszym ciągu pielęgnować, bo jest szansa, że, że oprócz przemysłu turystyka może być również wiodącą częścią gospodarki miejskiej.
Na czwartkowej sesji Rady Miejskiej dwudziestego dziewiątego września bieżącego roku burmistrz miasta Wacław Maciuszonek poinformował Radę o przyznanej dotacji w kwocie czterdziestu dwóch milionów złotych na kanalizację sanitarną dla miasta. Mówił o formie dopłaty w postaci kredytu, jakie miasto, a w zasadzie spółka Zakładu Wodociągów i Kanalizacji realizująca projekt, będzie zobowiązana zaciągnąć na inwestycje. Poinformował także o tym, że ustawa zobowiązuje miasto na realizację kanalizacji do dwa tysiące piętnastego roku. Przekazał także radnym informację o tym, że w połowie przyszłego roku stanie w Żarach nowoczesna stacja monitorująca stan powietrza i środkach, jakie pozyskano z Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska. Miasto poniesie jedynie koszty infrastruktury niezbędne do instalacji kontenera. Dodał, że miasto otrzymało także pieniądze na regulację i oczyszczenie rzek Żarki i Czerwonej Wody. Odniósł się także do koncepcji przystąpienia do aglomeracji zielonogórskiej, mówiąc o niewielkim ryzyku związanym z wejściem do stowarzyszenia i wykorzystaniu możliwości na pozyskanie środków. Podkreślił, że jeśli okaże się to niekorzystne, można wystąpić z tej struktury. Zaznaczył jednak, że należy skorzystać z tej szansy, ponieważ pozostając poza stowarzyszeniem skazujemy się na indywidualne działania i osłabiamy siłę rozwoju miasta i całego południa województwa. Przy okazji wspomniał o spotkaniach i staraniach w sprawie utrzymania i rozwoju linii kolejowej biegnącej z Wrocławia do Berlina przez nasze miasto oraz jej znaczenie dla rozwoju Żar. W bieżących sprawach, głównie dotyczących realizacji inwestycji, remontu ulicy Jana Pawła drugiego, wskazał na wiele nieprawidłowości dotyczących zarówno koncepcji przebudowy, a także sposobu jej realizacji przez wykonawcę. Powiedział, że widzi kilka zalet tej inwestycji, jak choćby wzrost liczby miejsc parkingowych, ale to jest zbyt mało, aby móc powiedzieć, że jest to inwestycja trafiona i przemyślana. trzydziestego września odbyło się kolejne spotkanie lokalnych przedsiębiorców, na którym obecny był burmistrz miasta Wacław Maciuszonek. W imieniu gospodarzy obiektu wszystkich obecnych przywitał prezes Promienia, a jednocześnie przedsiębiorca Dariusz Arkuszewski. Spotkanie miało charakter integracyjny. Przedsiębiorcy mieli okazję do wymiany doświadczeń i podzielenia się wiedzą na temat prowadzonej przez siebie działalności. Nie zabrakło także rozmów na temat wspólnego rozwiązywania problemów, na jakie napotykają prowadząc działalność gospodarczą, szczególnie w zakresie pozyskiwania środków z Unii Europejskiej. Idea integracji pomiędzy uczestnikami spotkania realizowana była poprzez konkursy sportowe oraz quizy. Wszyscy podkreślali, że taka integracja służy wzajemnej współpracy i lepszej komunikacji pomiędzy samymi przedsiębiorcami oraz urzędnikami magistratu.
Podczas drzwi otwartych Kronopolu pierwszego października burmistrz miasta Wacław Maciuszonek wspólnie z zarządem firmy Kronopol Spółka z o o podpisał list intencyjny, w którym została zawarta deklaracja o współpracy w rozwoju działań w zakresie ochrony środowiska na rzecz lokalnej społeczności. Firma Kronopol zobowiązuje się, że będzie na bieżąco informować mieszkańców Żar i okolic o podejmowanych decyzjach i działaniach dotyczących dbałości o środowisko. Informacja będzie zamieszczana na stronach B I P Urzędu Miejskiego w Żarach. Burmistrz miasta, witając mieszkańców, którzy wybrali się na zwiedzanie zakładu, podkreślił, że nie należy ulegać niesprawdzonym do końca informacjom i aby umieć w tej ważnej sprawie mieć własne zdanie. Wspomniał, że w taki dzień jak drzwi otwarte można naocznie przekonać się o tym, czym zajmuje się zakład Kronopol. Podpisanie listu intencyjnego, który stanowi swojego rodzaju porozumienie, zobowiązuje do stałej wymiany informacji pomiędzy zakładem a mieszkańcami, informacji ważnych, bo dotyczących zapewnienia spokoju i bezpieczeństwa, które zamierzają osiągnąć strony w parafowanym dokumencie. Burmistrz miasta wyznaczył do sprzedaży z prawem pierwszeństwa następujące lokale mieszkalne: przy ulicy Paderewskiego sześćdziesiąt przez czterdzieści, ulicy Bolesława Chrobrego trzy przez osiem, ulicy Zwycięzców dziesięć przez dwadzieścia dwa a, ulicy Lelewela pięć przez szesnaście, ulicy Niepodległości pięć przez jedenaście oraz ulicy Chrobrego dwa przez osiem. W najbliższą niedzielę, dziewiątego października, odbędą się wybory do Sejmu i Senatu R P. W sali konferencyjnej Żarskiego Ratusza w dniach drugiego i trzeciego października odbyły się szkolenia członków obwodowych komisji wyborczych prowadzone przez sekretarza Urzędu Miejskiego Jerzego Wojnara oraz Krzysztofa Tagowskiego, naczelnika Wydziału Spraw Obywatelskich. Członkowie komisji zostali zapoznani z przepisami dotyczącymi zadań związanych z przeprowadzeniem i ustaleniem wyników wyborów w obwodach. Przypominamy wyborcom z miasta, że lokale wyborcze będą czynne dziewiątego października od godziny siódmej do dwudziestej pierwszej. Miasto Żary odwiedził biskup pomocniczy diecezji zielonogórsko-gorzowskiej Paweł Socha. Jednym z punktów wizyty biskupa była msza święta z udziałem władz miasta i powiatu oraz przedstawicieli policji, Straży Miejskiej, a także osób reprezentujących środowisko medyczne oraz młodzieży przygotowującej się do sakramentu bierzmowania. Po liturgii odbyło się spotkanie połączone z uroczystą kolacją, na którą włodarze miasta i powiatu oraz pozostałych gości zaprosił biskup. Podczas spotkania omawiano sytuację dzieci i młodzieży, jej rozwoju duchowego oraz bezpieczeństwa i edukacji, jakie miasto przygotowuje dla najmłodszych mieszkańców grodu. Wspomniano także o sytuacji osób starszych, samotnych w kontekście budowy hospicjum w Żarach.
Zaznaczono, że sytuacja osób odpowiedzialnych za miasto wiąże się często z postawą służby zarówno ludziom, jak i ojczyźnie. Burmistrz Wacław Maciuszonek, dziękując za zaproszenie, podarował biskupowi w imieniu Urzędu Miejskiego i Straży Miejskiej symboliczny prezent.